Witajcie, moi drodzy, z tej strony SzpakuSzpakovski i witam was w Hearts of Iron 4 na modzie Apres Moi Le Deluge, w którym dzieje się naprawdę bardzo dużo rzeczy. Po pierwsze podniosę sobie mały mikrofonik, który mam znaczy jest odpięty, ale ten, do którego mówię, mam nadzieję, że mnie słychać. Aktualnie na świecie dzieje się naprawdę harmider, chaos i nie tylko, bo Bałtyckie State Republic, które dominuje w sumie na każdym froncie, to jest bardzo ciekawe. Bije się jeszcze wraz z Ukrainą, Kaukaską Demokratyczną Republiką Ludową. No, mają wszędzie wrogów, jest źle, niedobrze, niewygodnie. Polska wkrótce może upaść, Niemcy mogą wkrótce upaść, Rosja ma spory problem i naprawdę skisnę, jak Bałtycka Socjalistyczna Republika wygra tę wojnę i naprawdę zrobią coś bardzo przykrego. Kolejnej straty, kolejnej straty, kolejnej rzecz jaką mamy, no to wiadomo, bombardujemy cały czas niesamowicie, chociaż czekajcie, to co się dzieje? A, Empire Japan coś nas szykuje, prawda? A, Claim East Indies, a wypchajcie się, ludzie. Dobra, musimy zrobić tego Cromwella. Pamiętam jak mówiłem wtedy, że no teraz badamy ten bonusik tam 30 parę procent na to wszystko. Znaczy na wszystko. Badamy sobie na bonusiki do czołgu, więc teraz zrobimy bonusiki na 43 rok. Tak, aby być po prostu do przodu, wiecie, o co chodzi. Kolejną sprawą będzie to, że będziemy musieli się zdesantować. Będziemy musieli się zdesantować naszego przeciwnika. Wy możecie na to chronić tutaj, chronić tutaj. Tutaj już nie musicie nawet chronić, ale po prostu tak pływajcie, bo tu będziemy potrzebowali zrobić desant. Wy możecie zrobić ostrzał w ten i w tenże rejon. Bo jak zrobimy ten ostrzał tutaj i tutaj, no to uwierzcie mi, to będzie naprawdę kozacko, że zrobimy coś dobrego dla świata. Przy okazji rozpoczniemy później produkcję czołgów. Na razie produkujemy mnóstwo Lancasterów. Ojej, produkujemy ich na razie jeden dziennie. Znaczy no, prawie jeden dziennie. Troszkę ich tracimy na tym niebie, obstawiam, no ale nie ma, jak się nie ma czego, to się lubi, to się lubi, co się ma. A w tym przypadku nie mamy nic bardzo dużo, ale nieźle. Zaproponowaliście również po tym odcinku, żeby zniknął tutaj Masters Impact i tak dalej, żeby zmniejszać te ich... żeby zmniejszać ich tam dążenia do niepodległości. Jasne, spoko, tylko jest jedna rzecz. Ja muszę zbudować, muszę ulepszyć jeszcze armię. Muszę jeszcze bonusy do armii troszkę ulepszyć, potem będę mógł kombinować co i jak, bo na razie co, rozbudujemy wam fabryki w całej tej Burmie, później Burmę sobie anektujemy i a jak w ogóle z Indiami? Mogę tutaj budować coś w Indiach? Mogę budować coś w Indiach. No Indie też raczej nie będą mogły urosnąć, Hawaje też nie urosną, mamy Hawaje? Wow. O właśnie, to jest świetna rzecz, że po prostu wygraliście system. Powiedzieliście, że nie mam prawa do Egiptu. Dlaczego ja nie mam prawa do Egiptu? Bo co? Bo Napoleon sobie wygrał i ja nigdy tam nie byłem. Ja tu jestem gościem z przeszłości, ja wiem, co tu się ma stać.
O! O, i widzę, że sobie anektowaliście teraz to. I teraz ruszam blok, jest taki wielki, potężny. A Kingdom of Italy w sumie ma rodzaj z każdym, a nie, Kingdom of Italy też jest ten. O! No powiem wam, że ten sojusz naprawdę jest dość potężny i boję się go trochę. Znaczy boję się go trochę, będę chciał go się z nim pobić. French coś tam, coś tam wysyła. My sobie zrobimy już to jako Field X-Series, jako super zmotoryzowaną, nowoczesną armię. Na pewno to będzie z tego korzysta, na pewno będziemy z tego dobrze korzystali, dobrze z tego działali, więc tu nie ma co się przejmować. Okej, ej, poszedł desant w stronę Japończyków, czy damy to im w ogóle radę? Tu się desantujemy na rzeczki, widzę, że się wycofujecie i wycofujecie, czekajcie. Damy radę się zdesantować, nie? Czy mamy tutaj jakąś możliwość wysłania samolotów? Nie mamy niestety. Możemy ich tylko ciągle bombardować z góry i udawać, że coś robimy. Znaczy, bombardowanie coś na pewno robimy. Ale w tym przypadku, no, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Guerrilla Expert, kurde bele. Właśnie jest najgorzej teraz to, że oni tutaj podeszli tak większą armią. Podeszli teraz tutaj tą większą armią i może być problem. Czekajcie, wycofajcie się. Wycofajmy się stąd tutaj, może was akurat nie ściągną. Widzę, że tu pływają jakieś niektóre konwoje, ale spoczko. My też ściągniemy niektóre ich łodzie podwodne. Nawet już teraz paliwo się skończyło. O, jak śmiesznie. Dobra, Strategic Bomber. Nawet moglibyśmy użyć tych wszystkich bonusów 100% i tak dalej. Użyliśmy tego, czy nie? Chyba użyliśmy, nie? Może, nie widziałem, nie przyjrzałem się temu, nie przyjrzałem się, czy tego używamy, czy nie. To jest aktualnie nieważne, czy możemy w Burmie coś rozbudować. Rozbudujcie jeszcze jedną fabrykę i rozbudujemy sobie również naszą Anglię. Anglię, która jest tutaj w terenie Lancaster, tutaj Lancashire, Królestwa Lancashire, nie tylko. Czołgi. Moglibyśmy zacząć produkować pierwsze czołgi jakiekolwiek, takie średnie. Po prostu rozkręćmy biznes na średnie czołgi. Wy możecie chwilę poczekać, tylko musicie wrócić, prawda? Wrócicie tutaj wszyscy, cali zdrowi. Oj, ściągnęli nam jedną dywizję. Więcej niż jedną dywizję. Gdzie oni są? No, musicie tutaj przypłynąć, naprawdę. Tu się tyk, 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 no. No i 10 dywizji ich tu będzie, tylko muszą się inne przygotować, prawda? Tylko coś tutaj pływa. Musimy tutaj zwiększyć trochę możliwości naszego przemysłu, że jak to nazwę. Podejdź tu, żebyśmy oszczędzili trochę paliwa. No właśnie. Oszczędźmy sobie tego trochę paliwa, niech nasze wojska tutaj nie pływają i nie psują życia. No tak na konwoje niestety nam tutaj nie służy. Ale na przykład gdybyśmy się pobawili na przykład inaczej. Tutaj dalibyśmy tutaj atak właśnie na waszą stronę. Czy znaleźlibyśmy jakieś okręty, które moglibyśmy bić?
Bo może by się coś znalazło. Bo tutaj się próbujemy pobić, w sumie taka walka powietrzna, która w sumie o niczym nie świadczy. O, czekajcie, coś jest. Bo powinny tutaj być okręty, prawda? Jak wygląda tej sytuacja z okrętami? Enemy ships, no tutaj mamy więcej tych okrętów raczej. Wait, to tutaj pływają ciołki. Tutaj pływają ciołki, tam są te ciołeczki. Musielibyśmy oddzielić trochę niszczycieli. Ale mamy te trochę niszczycieli, prawda? No właśnie, to gdzieś powinniśmy mieć naszą flotę niszczycieli. Mógłby tam na przykład wpłynąć tutaj. Tutaj wpłyń. I będziesz pomagał eskortować nasze konwoje, bo na razie oni nam ściągają te konwoje, ale też możemy się im pokazać. Dobra, podejdź tutaj jeszcze raz, spróbujemy się zdesantować. Znaczy, moglibyśmy zrobić taki myk, że większość tych dywizji jest oczywiście nieprzygotowana do działań wojskowych. To jest akurat problem, który może nas tutaj męczyć. Czekaj, kim ty jesteś? Odejdź stąd. Przy okazji, czy tutaj nie ściągamy konwoi? Nie ściągają nam konwoi? Widzę, że Japonia traci trochę tych okrętów też. W ogóle swoją drogą nie rządzi tutaj Hirohito. Tutaj rządzi Hideshi Toyo, jakoś tak, nie mam pojęcia, jak to nazwać. Dlaczego to jest tak beznadziejnie z logistyką? No problemem może z pewnością być... Problemem z pewnością może być kilka innych rzeczy, na przykład, czekajcie, zrobimy to tak i tak. Może być z pewnością problem z tym, że nam ściągają te konwoje. Czyli musimy tutaj wysłać cokolwiek do ochrony. Wiecie co? Otwórzcie mi nową flotę. All Destroyers, 130 destroyerów. Podzielcie na pół, albo podzielcie na pół i ta 57 może nam tutaj chronić tutaj, tutaj. Pływajcie i próbujcie ściągać konwoje. Może jak nie będą ściągali nam konwoi, to nasze wojska nagle zyskają jakieś bonusach, nie bonusach i takie tam. Dobra, i teraz jak mamy sytuację taką, a nie inną, czyli wybadaliśmy tutaj naprawdę dużo fajnych rzeczy, ja bym zrobił to. Zmniejszanie ich po prostu tam możliwości buntowania się. I wy robicie to. Ściągnij więcej ropy od tego, od Meksyku. Może akurat dzięki temu trochę dłużej pożyjemy tak naprawdę. I jak to wygląda? Próbujecie ściągnąć te śmieszne łodzie pod wodę, no jak leci tutaj taka flotylla, to z pewnością powinni tutaj coś porobić, ale już się ropa kończy. To jest nieprzyjemne. Uwaga, jedna dywizja tutaj jest. Myślę, czy nie powinniśmy rozdzielić tego planu troszeczkę inaczej. Bo ten plan nie jest zły. Ten plan nie jest zły, tylko musimy tutaj to trochę poprawić. Musimy ten plan trochę inaczej zrobić. Ja już mam plan jak. Znaczy mam plan jak plan.
Będzie 7 dywizji, prawda? To stąd 3 dywizje muszę atakować tu. Ja myślę, że to wtedy miałoby taki trochę większy sens. Znaczy nie, czekajcie. Usuńcie ten plan tu. Cyk, cyk, cyk. Możecie tak sobie zrobić. Znowu straciliśmy jakieś dywizje na morzu, niedobrze. Cyk. I tu. Tu jest 7, to będą 3 dywizje. I czy wy gdzieś pływacie tak, że po prostu umieracie mi tutaj? Nie. Poczekamy. Tutaj 21 dni. Przy okazji ten admirał dostanie jakiś ten, czekajcie, Guerrilla Expert. Przynajmniej będzie jakimś mistrzem invaderów, będzie łatwiej się desantować i tak dalej. Sądzę, że taki rezultat mógłby nam tutaj pomóc. Jak wygląda przy okazji okazja tutaj? Znaczy tutaj okazja tutaj. Rozwój w tym rejonie, a to jest najważniejsze. Róbmy sobie kometa. To jest akurat tam 200 dni. Cromwell Medium Tank. Żebyśmy cały czas coś produkowali. Ropa na mnie się zbierze troszkę. Moglibyśmy troszkę teraz... Znaczy zrobimy to tak. Zbierzcie to. Zwiększmy sobie nasze możliwości ropy do maksimum. Teraz ściągniemy po prostu na chwilę po prostu ściągniemy jak najwięcej ropy. Bo jeżeli sobie zregenerujemy te zapasy, no to byłoby kozacko. To i tak 21 dni musi lecieć. Możemy przy okazji zmniejszyć komuś nasze możliwości do życia. No, Australia, okej, Australią też możemy się zająć. Wszystko to będzie nasze. Ktoś chce urosnąć, aha, to wy chcecie urosnąć, ale wy już nie dajecie rady, bo w sumie z country pochodzi wam tyle, a my to zwiększamy. No, my jesteśmy troszkę sprawniejsi od was, lecimy 2 razy szybciej tak naprawdę. Ropa się odnowiła trochę. Na ile fabryk? 10, Jezus Maria. Czekajcie, gdybyśmy ściągnęli jeszcze więcej. Tak wiecie, po prostu odnówmy sobie te zapasy paliwa. Dobra, myślę, że to będzie wystarczająco. Myślę, że to wystarczająco tyle, 96. I teraz możemy kliknąć go. Go jazda. Czyli tu będzie broniła tylko jedna dywizja. <clears throat> Tu atakuje tyle, wylądujecie tutaj, właśnie, coś takiego i próbujemy tutaj powstrzymać. I te 86, nawet możecie z lądu atakować. Czekajcie, czekajcie, bo to jest dobry pomysł. Tak, cyk. I Nagasaki może być nasze. No dawaj, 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 cisnąć w nich. Czy oni się sami tutaj jakoś desantują? Czy to brzmi jak żart? Dobra, czekajcie, dajcie im radę, dajcie im radę. Musicie dać im radę. Musicie dać im tutaj radę. Oni... Jest! Udało się! Wait, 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 wait. I teraz musimy przycisnąć te jednostki tutaj, bo one będą teraz bez zaopatrzenia żadnego.
Dobra, szybko podejść, podejść, podejść tu. Dobrze, uratujemy ten sektor. Możemy zlikwidować tutaj pokaźną liczbę armii już na samym początku, bo oni sobie desantowali tutaj. Dziwne, że nikt nie próbował ściągać tego, ale to jest nieważne. Mamy lotnisko przy okazji. Lotnisko jest na 600 samolotów, czyli idealnie. Cyk, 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 cyk. O, patrzcie, to jest inny obszar niż to. Ciekawe. Ciekawe, naprawdę, takie... Nie spodziewałem się tego. Na początku spróbujmy zdobyć całą wyspę dla siebie. Całą tą Kokoshimę, Kukushimę i tak dalej. Proszę bardzo, i go. Ej, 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 ej. Naprawdę zajęli nam tutaj, czy nie? Dobra, odbijecie to, prawda? Uff. Czy oni tu próbują cały czas się desantować? Ej. Stój tutaj. Bo ja nie wiem, jak ci Japończycy, ale oni nam się desantują od pleców. Oni nam się tutaj desantują, penisy. To nie jest potrzebne, może zrobię 1940, to akurat lepsze bronie by się przydały. Tutaj, będziecie stali, że 8 będzie tutaj stało. Znaczy ja mam tutaj 10, 8 dywizji, 9, dobra. Czyli pewna część będzie stała tutaj, wy będziecie próbowali nas teraz napierać, ale samoloty będą robiły robotę, tak sądzę. Gdzie są moje samoloty? A, tutaj są. Jezus Maria, ktoś tu przyleciał. A, Australia i Indie czekają na rozkazy. Wypitalać mi stąd peniski. Wypitalać mi stąd lujki małe, bo nie jesteście mi tutaj w ogóle przydatni. 1940 to możemy zrobić to. I możemy próbować się wybronić. Już wylecieliście mi stąd? Sio. Ja pierdzielę i teraz... Czemu nie... Ja czekam na moment, w którym będzie można zablokować... Naprawdę, ja czekam na moment w tej grze, w którym będzie można zablokować po prostu... W którym będzie można uznać, ej, wiesz co, w sumie zablokujemy wam ten... Zablokujemy wam możliwość... Zablokujemy po prostu możliwość tego zajmowania naszych lotnisk. Bo po co oni tutaj są? I tak czekają na rozkazy, więc... Dobra, przy okazji zacznie spadać organizacja, bo tu 600 samolotów lata. Raczej się chyba wybronicie, nie? Raczej się wybronią. Borneo. Próba desantu na Borneo. No to powodzenia, panowie, bo w sumie ja nie widzę dla was żadnej tutaj nadziei. Możecie nawet zrobić konwoj raiding tutaj. A my ściągniemy sobie trochę więcej ropy. No i jesteśmy trochę do przodu, jeżeli chodzi o ropę. Teraz jesteśmy już trochę do przodu, więc wszystko powinno jakoś sprawniej działać. Tak samo jak tutaj, ojeju, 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 za dużo was tutaj jest. Jeżeli tutaj nie ściągniemy żadnych większych sił, znaczy mamy tutaj te nasze samoloty, które coś tutaj starają się robić. Tylko nas cały czas atakują. Czy my w ogóle przebijamy te pancerniaków ich? Chyba powinniśmy, nie? Dobra, wycofaj się.
Wycofaj się, odnowisz organizację, a ty możesz podejść tu. Musimy lecieć cały czas zorganizowanymi wojskami. Możemy się tutaj bronić i czekać i czekać. Ale zobaczymy po prostu coś za chwilkę. Jak to wygląda sytuacja? Na razie widzę, że nie, tutaj latacie, prawda? Tutaj latamy i bombardujemy, albo staram się ładnie zbombardować Japonię. No naciskają ci Japończycy głupi. Jak się odnowicie z organizacją, to będziecie mogli wrócić. Zostań tu już. No sądzę, że się wybronimy tutaj. Dopóki nie przyjdzie nam tutaj żadna siła pancerna, no to nie ma co kombinować. Jak wygląda w Europie? Co tu się dzieje? O mój Boże! Wy to widzicie? Teraz Francja przejedzie się wraz z Austrian Empire. O luj. O wuj. Ja to wolę nie patrzeć, mamy swój front w Japonii i dla mnie to już jest naprawdę mega wow. I co, nie eskortujecie tego? Nie eskortujecie ich tutaj, tych konwoi? No powinniście chyba eskortować te konwoje, nie? Tak mi się zdaje. Czekajcie, bo wy tutaj jesteście cały czas... I znowu mi się coś zdesantowało w tymże rejonie. No, co to jest? Skąd te wojska się biorą? No i znowu nie mam przy okazji tutaj samolotów, które dużo dają. Och. Wracać mi tutaj. A wy wypitalać. Możecie nawet latać za tymi. Możecie nawet wspierać te wojska, które będą tutaj i będą, gdzie one będą latać, tam wy będziecie latać za nimi i będziecie ich wspierać. Bo tak to jest takie wykrwawienie Japończyków, oni nam tutaj nie przejdą. 313 tysięcy już stracimy, 83 tysiące, ale to pewnie głównie przez desanty. Dopóki nie dostaniemy sobie czołgów, a czołgi przydałyby nam się to bardzo mocno, no to nie ma co myśleć w ogóle o jakichś akcjach zwycięskich i tak dalej przeciwko naszemu przeciwnikowi. Dobra, rozbudujcie mi tarki tutaj. Jak to będzie wyglądało? Czekajcie, manage subject. No tutaj spadają w tym Burmie spadają ciągle punkty. Tutaj widzę, że się próbujemy wyniszczać przeciwnikiem. Eskortujemy nasze konwoje dość mocno i zawzięcie. Jak tam? Daliście sobie spokój, czy nie? Czy jeszcze będziecie próbowali się bić? Chyba spokój sobie dali. A nie, jednak nie. <laughs> Chyba jeszcze sobie spokoju nie dali. Domy wojska Burmy, ale mnie to na razie nie interesuje, bo i tak my te wojska dostaniemy prędzej czy później. Ale to prędzej, bo znaczy później dopiero. Dobra, nieoczytane wyniki. Widzę, że tutaj coś ściągnęliśmy. O, ładnie. Ładnie sobie poradzili, muszę im przyznać. Bo jak wygląda japońska flota? Nie tak źle. My nasza trochę lepiej, ale musimy też pamiętać, że produkujemy dużo konwoi, bo moglibyśmy produkować albo przestarzałe modele pojazdów, albo dużo konwoi. Więc chyba już wolę robić tak, jak aktualnie robimy. Tu mamy wszystkiego dużo, to mamy wszystkiego dużo. Wkrótce będziemy mogli... Znowu! Czym są te dywizje? Skąd one przybywają?
Nie dostajemy żadnego komunikatu, że coś tam się tutaj desantuje. Naprawdę. Bo oni tak tracą na tym, prawda? No stracili dość sporo oddziałów i tak teraz znowu tracą, a nasze wojska stają się coraz bardziej elitarne. No dobra, nic. No, pomyślmy nad tym, co moglibyśmy skombinować. Może na początku zrobię sobie te lepsze maszyny liczące. Bo gdybyśmy chcieli... Znaczy, możemy już teraz myśleć nad rozbudową naszej wielkiej i wspaniałej floty. Takiej naprawdę wspaniałej floty. Piękny okręt. Naprawdę jestem zachwycony, że możemy takim działać. Ale ja bym porobił naszych władców innego. Nie no, to możemy porobić też. Lepsze karabiny, 42 rok to może za chwilę. W sumie co teraz moglibyśmy zrobić? Bo widzę, że wy się już zatrzymaliście, wy już nie wyciągniecie... Z wami już nie osiągnę nic nowego i większego. Zajmijmy sobie tę wysepkę, bo może akurat tam się lądują na przykład i jakoś z nas przychodzą. Spróbujcie sobie podejść, bo jedna dywizja tak naprawdę wystarczy. Dobra, zająłeś to i wracaj. Myślę, czy stąd nie spróbować desantować się, tylko musielibyśmy wysłać 6 armii. Dobra, nie no, wyślemy tutaj... Zróbmy tak, wyślemy to was i inaczej zrobimy, wyślemy was tu i tu. Proszę bardzo, chciałbym, żebyście stanęli w tych tamtych miejscach, a ty jako jedna jedyna jednostka podejdź mi tutaj, na to lotnisko. Dobra, Grand Duchy tutaj jakoś kapituluje, mnie to nie interesuje. Widzę, że próbujemy cały czas coś zbombardować ten przemysł. No nie jest to kolorowe. Wait, ej, halo. No wiem, że tak się fajniej wspiera i tak dalej, ale no... No nie pomagasz, no nie pomagasz jak tam wspierasz. Jak wspierasz tak, gdzie nie masz zasięgu, bo to jest taki trochę na leniwca, nie? Dobra, możemy zaatakować czy nie? Tą szóstką zaatakujemy. A oni zaatakują, bo jesteśmy cały czas atakowani. No ja pierdzielę. No teraz wy próbujcie przycisnąć. Gdyby nam się udało tutaj zablokować niektóre te wojska. Borneo kolejny desant, okej. Spróbujmy zrobić to taką krzywdę. Bo jesteśmy szybcy, dobra, jesteśmy szybcy, jesteśmy niesamowici, jesteśmy zarąbiści. Stój tu. Poruszamy się szybciej niż taki rodowity Japończyk w sumie na tych wyspach. I teraz moglibyśmy przycisnąć z drugiej strony. Ty się lepiej nie ruszaj. No nie, stój, bo widzę, że masz problem z przebiciem się, to może jednak nie próbujmy. Improve tactics i tak dalej. Dobra, lepsze to. Zacznijmy produkować sterlingi, a sterlingami będzie już wszystko o wiele łatwiejsze i sprawniejsze.
Zróbmy to tak. Bo ta jednostka za chwilę może nam upaść. Dobra, ale dwie jednostki już nie upadną, bo tu atakują nas. No tutaj powinny te jednostki, te trójka będzie atakowała przez cieśninę, więc zostanie minusy prawdopodobnie i to dość spore, bo minus nie pamiętam ile dokładnie procentowo były, ale dość spore są kary za to, że atakuje się przez cieśninę. Tu możemy chwilę poczekać, tutaj możemy chwilę poczekać i za chwilę znów przyciśniemy. Dobra, już nawet teraz. Bo tak to mamy tylko te miasto, które jest za taką cieśniną, a my gdybyśmy my to zdobyli, to wiecie co by się działo, moi drodzy? Oj, to wiecie co by się działo, gdybyśmy my to zdobyli? Wait.
Don't know why there's no sun up in the sky, stormy weather. Since my gal and I ain't together,
Czekajcie, albo nie. Mam inny pomysł. Zróbcie to tak, ale będziecie mogli zdesantować się tu i przygotować się do desantu tu. Spróbuję mi zrobić taki manewr. Znowu taki manewr Heim, znowu od tyłu. Szybko, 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 szybko podejść tu. Musi podejść jakieś wsparcie. Dobra, podszedłeś, dobra. Ale jest ich tego, jest tutaj ich sporo. Jest ich tutaj sporo i się boję, że możemy tutaj nie wybronić. Mamy za mało dywizji chyba w tym rejonie. Tak może być. Tak może być, że mamy za mało dywizji w tym rejonie, więc może teraz przeznaczmy dla nich trochę więcej.
If she stays away,
Bo tak to się wybronimy. Tutaj są wzgórza, prawda? Ale to są tereny japońskie, dlatego to może być trochę takie cięższe, niż nam się wydaje.
walk in the sun once more. Can't go on.
Dobra, podejdź tutaj szybko. Ej, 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 ej.
I had is gone, stormy weather. Since my gal and
Dobra, podszedłeś tutaj. No, nacierają dość ostro. Nacierają dość ostro, ja bym tego nie chciał tracić. Też już odejść. Odpuścimy sobie tę wyspę. Szybko, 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 szybko. Odpuśćmy sobie tę wysepkę. Ej, no pójdź tu, żeż cholero jedna. Bo tak jak udaje się tutaj wybronić, to byłoby naprawdę kozacko. Ej, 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 ej. Cyk, cyk. Dobra, musimy sobie odpuścić ten punkt chyba. Musimy sobie odpuścić ten punkt, bo nas zbyt nacierają. A my nie możemy sobie pozwolić na utratę tych wszystkich rejonów, bo znaczy odetną nam za dużo wojsk. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra. Podejdźcie teraz wy tutaj. I teraz możemy się zamknąć tu. Jeżeli znaczy, wrócimy wtedy do punktu wyjścia. Ej, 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 co wy tu... A co oni tu robią? A co oni tutaj robią? Naprawdę... Jak te ja... Przynajmniej daję jasny rozkaz, panowie.
Ja im daję jasny rozkaz, żeby oni cofnęli się, żeby coś innego porobili. Nie, nie cofną się, no nie cofną się, no Halinka, no i się nie cofną, po prostu no oni się nie cofną. Ej, dobra, czekajcie. To możemy usunąć. Możemy zrobić taki rozkaz, o. Tutaj się pozbywamy kolejnych sił, nic nie straciliśmy, całe szczęście. Tu nic nie straciliśmy, to musi samolot znowu wrócić na swoje miejsce, jak wrócił, bo co chwilę tracimy to lotnisko. Oni szykują tu jakieś co chwilę desanty, ale nie dostajemy żadnego komunikatu, że tutaj coś się dzieje. Dobra, cyk, niech spadają te punkty. Moglibyśmy teraz 42 rok, oraz 42 rok to możemy zrobić broń przeciwpancerną, bo oni posiadają jakieś lekkie dywizje pancerne. No i nieźle, no i patrzcie, że nieźle, no walczą Japończycy naprawdę... Walczą naprawdę Japończycy dość mocno. Nie, nie stójcie tutaj. Dopóki nie podejściemy tutaj większych posiłków, to nie ma co sensu cisnąć do przodu. Znaczy tak samo jak ten desant tutaj od tyłu też nie ma sensu, bo tu chciałem zablokować miasto Kokura. Jeśli dziwnie to brzmi, ale to takie dziwne miasto Kokura chciałem zablokować i po prostu no polecieć i zaatakować. I cyk. Byle powiedzieć, możecie ich zniszczyć tu? Chyba się ich coś zniszczyć, nie? Zaatakuj tutaj. Nie no, sądzę, że no stracili 600 tysięcy już na obronie tych wysp. Ja pierdzielę. Znaczy, ja ich rozumiem, jeżeli chodzi o obronę wysp, że to jest za wszelką cenę i tak dalej. Dobra, stój tu, stój tu, stój tu, stój tu, stój tu. Dobra, potrzebuję jeszcze przynajmniej z 10. No. Oj, jednostki, jednostki, jednostki. Może teraz popłyniecie sami siebie? Tak, teraz już popłyną, bo jak dałem im linię frontu, to nie chciały się ruszyć. A tak to jednak te wojska nam się przydadzą tutaj, tak nie ukrywam. Dobra, is in China X, coś tam. Zajmujecie mi wyspę pewnie, tak? A nie, tutaj znowu lądujecie. No dobra, no to za chwilę dostaniecie po dupie. I cyk. <laughs> No i tyle ich z ataku. No i samoloty musimy znowu wysłać w ten rejon, żeby latały tutaj, no. Wre! Rrrr. Tak, takie mocne rre. Czy mogę się raz zaatakować tu? Zaatakuj ich z drugiej strony. Ty mógłbyś wypłynąć. A, nie mam tutaj w ogóle tego, nie mam tutaj w ogóle jakoś możliwości. Płyń tu. Oj, dopłynę i tutaj. Dobra, stójcie, stójcie, stójcie. Mamy fajny front, mamy fajny front i możemy się go trzymać. Gdyby nam się udało zablokować tej część wojsk japońskich, tutaj i tutaj.
Byśmy mogli zrobić to tak. A was, panowie. Tak. Bo może to mieć sens. To ma naprawdę, może to się nie wydawać, ale to ma bardzo dużo sensu teraz, co robimy. Sensu. Ty nie sąsiadujesz z tą prowincją, prawda? Chyba nie, bo byście już dawno podeszli i obstawili, tak obstawiam. To. Nie potrzebujemy produkcji innych. Jeżeli tutaj będzie wszystko ok. Dobra, wy jesteście ostrzeliwani. Tutaj mamy jakieś wsparcie powietrzne, przewagi. Ej, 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 dobra, już nie atakujcie, już nie atakujcie, bo was wyciskają. Oni są jak taka wyciskarka do owoców. Oni nas tutaj wycisną. Dacie tutaj radę? Nie dacie tutaj rady. Dobra, wiecie co? Stójcie, bo nie ma tutaj żadnego sensu moim zdaniem. Stójcie, stójcie, stójcie. Możemy przygotować inny plan. Jeżeli przygotujemy sobie troszkę inny plan, to zajmiemy się zupełnie tym inaczej, ale ja już mam. I ten plan zobaczycie od następnego odcinka. Ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Apres Moi Le Deluge na Hearts of Iron 4. Trzymajcie się ciepło, cześć!